Dzień dobry Państwu. Teresa Garland, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. W związku z zaistniałą sytuacją polityczną zmuszona byłam jako prezydent Tymczasowej Rady Stanu Narodu Polskiego Społecznego Komitetu Konstytucyjnego, którego celem jest ochrona praw człowieka, ochrona i egzekwowanie naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce, zmuszona byłam zadziałać. W związku z powyższym w dniu dzisiejszym chciałabym wygłosić expose na temat mojej przysięgi, zaprzysiężenia oraz na temat związanych spraw z utworzeniem Narodowego Rządu Polskiego. Zatem w wyniku terrorystycznych działań medialno-prawno-siłowych na terenie Polski, zarządzanej przez globalistyczne elity, to jest agentury dwóch głównych ścierających się ze sobą militarno-polityczno-gospodarczych bloków geopolitycznych, to jest bloku rosyjsko-chińskiego oraz bloku amerykańsko-niemiecko-żydowskiego, zostały nam, Polakom, odebrane naturalne prawa człowieka i obywatela, w tym prawo do życia, prawo do wolności, prawo do własności, prawo do prawdy, prawo do sprawiedliwości, prawo do ochrony zdrowia, prawo do wolności słowa, prawo do wolności zgromadzeń, prawo do pracy i inne prawa. Ponadto w praktyce zostały Polakom zanegowane obywatelskie prawa wyborcze. Zanegowano Polakom prawdziwą demokrację. Funkcjonowanie państwa polskiego oparto na bezprawnych aktach prawnych nazywanych prawem, na terroryzującej obywateli kłamliwej propagandzie medialnej, na podstępie, na manipulacji i na złodziejstwie. Głównymi ukrytymi wrogami rządu światowego są prawdziwa demokracja wśród ludzi, solidaryzm międzyludzki, wolność, braterstwo oraz pokój. Celem zarządzanych przez globalistów wielkich bloków geopolitycznych jest doprowadzenie narodu polskiego, ale również i innych narodów świata do całkowitej niewolniczej uległości, bezwzględnego posłuszeństwa oraz w imię rzekomego bezpieczeństwa przyzwolenie na ponoszenie wydatków na militaryzację i tworzenie faszystowsko-kastowych, totalitarnych państw policyjnych z prawdziwymi ukrytymi celami, jakimi są depopulacja i zniewolenie ludzi. Obecne globalistyczne rządy zarządzające Polską i Polakami z Warszawy nie mają racji dalszego bytu, gdyż nie są to rządy polskie, nie są to rządy służące narodowi polskiemu, lecz są to rządy służące globalnym graczom i światowym Mocarstwom i rządowi światowemu. Dalsze utrzymywanie obecnych rządów u władzy spowoduje rozbiór terytorialny Polski, masową eksterminację Polaków w krótkim czasie. Między innymi już wystartowała akcja atakowania Polaków z powietrza za pomocą dronów oraz nastąpi całkowite zniszczenie materialne, moralne i duchowe pozostałej przy życiu garstki obywateli polskich, którzy staną się naznaczonymi chipami obywatelami trzeciej kategorii, czyli w pełnym tego słowa znaczeniu niewolnikami. Stąd jako prezydent Tymczasowej Rady Stanu Narodu Polskiego, Społecznego Komitetu Konstytucyjnego, którego celem jest aktywne działanie na rzecz ochrony człowieka, respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce, czuję się w obowiązku uformować Tymczasowy Narodowy Rząd Polski. Zapraszam osoby podzielające zasady roty mojego zaprzysiężenia do współpracy w celu pilnego utworzenia Tymczasowego Narodowego Rządu Polskiego. Podaję do siebie numer telefonu 697 357 009. Polska musi stać się źródłem sprawiedliwych praw, wolności, prawdy, bezpieczeństwa, sprawiedliwości, demokracji, solidaryzmu, braterstwa i pokoju. Polska musi stać się krajem suwerennym i neutralnym geopolitycznie. Jak tylko rząd tymczasowy się uformuje, pójdziemy do prezydenta, by obecny Sejm i rząd rozwiązał, gdyż nie respektują oni praw człowieka, nie działają w interesie i dla dobra Polaków. Zatem im szybciej Polacy się zbiorą i stworzą swój własny rząd alternatywny, tym szybciej zostanie odsunięty od władzy rząd obecny. Ja wybieram się do prezydenta Polski 19 października 2020 roku, by rozwiązał obecny Sejm i Senat, zwolnił rząd i by wprowadził zarządzanie bezpośrednie przez naród polski na podstawie artykułu 4 Konstytucji. Dlatego trzeba też pilnie tworzyć rady koordynacyjne przy każdej gminie w Polsce. Przyjmuję telefonicznie meldunki o powołaniu takich rad. Mój numer telefonu 697 357 009. A teraz moja przysięga, zaprzysiężenie.
Szanowni Państwo, z tego miejsca, z Wawelu, z miejsca naszych królów i naszego dziedzictwa historycznego, tutaj składam tę moją przysięgę i mam nadzieję, że to wszystko się spełni. Jako prezydent Tymczasowej Rady Stanu Narodu Polskiego Społecznego Komitetu Konstytucyjnego dokonuję aktu zaprzysiężenia na wartości, jakimi będę się kierować w mojej dalszej działalności politycznej. Ja, niżej podpisana, Teresa Garland, prezydent Tymczasowej Rady Stanu Narodu Polskiego Społecznego Komitetu Konstytucyjnego, z pełnym oddaniem uroczyście przysięgam służyć na rzecz dobra ogólnoludzkiego, na rzecz dobra narodu polskiego, na rzecz dobra państwa polskiego, zgodnie z prawem naturalnym, zgodnie z zasadą solidaryzmu społecznego, zgodnie z normami cywilizacji łacińskiej i etyki katolickiej, czerpiąc siłę z tradycji historycznej narodu polskiego, która jest przede wszystkim duchem niezłomnej wiary Polaków w zwycięstwo, której trwałość nadaje opieka Ducha Świętego. Amen. Szanowni Państwo, zachęcam do kontaktu. Jeżeli sami my, obywatele, nie weźmiemy sprawy w nasze ręce, to jest po nas. Podaję jeszcze raz mój numer telefonu 697 357 009.